Tak, przemysł lniarski to od tysiąca lat praktycznie.
Ale weźmy hutę, nie? Czyli sprawę bardzo palącą dzisiaj. Tak naprawdę mało kto o tym wie, że pierwsze problemy huty zaczęły się w latach dziewięćdziesiątych, w połowie lat dziewięćdziesiątych. Wtedy, kiedy nie określono właściwego, właści, właściwej drogi, właściwego kierunku rozwoju huty. I można dzisiaj powiedzieć z perspektywy tylu lat, że w zasadzie jedynym sensownym pociągnięciem w historii huty, oprócz jej powstania, to było stworzenie Wydziału Szkła Technicznego. To było fenomenalne pociągnięcie na owe czasy. Przeszkolono ludzi, przeszkolono kadrę techniczną, yy, sprowadzono, kupiono nowe technologie z, z ogromną ilością instrukcji ich obsługi. W tym, w tym kierunku przeszkolono ludzi i w Anglii, i tu w Polsce. I, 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 i ten kierunek należało kontynuować. Oczywiście szkło ręcznie formowane, z którego Krosno było znane na całym świecie, to, to wówczas było na topie. Tylko nikt nie pomyślał, jaki będzie kierunek faktycznie rozwoju tego ogromnego zakładu pracy, który wówczas zatrudniał ponad siedem tysięcy ludzi. Nikt. Byli co prawda tacy ludzie, ale ich głos został absolutnie zlekceważony. Bo w pewnym momencie te całe technologie związane z, z, z produkcją szkła technicznego, one się siłą faktu zaczynały starzeć. Należało w tym momencie już podjąć decyzję o tym, żeby te technologie od, o, odnowić. W zasadzie były dwie drogi. Obie były sensowne, tylko z żadnej nich nie, z, z nich nie skorzystano. Jedna to była kupno super nowoczesnych technologii. Jeszcze raz, inwestycja w hutę, prawda, gdzie można byłoby produkować e, no, wspaniałe szkło, szkło e, na potrzeby medyczne, szkło laboratoryjne, które w tej chwili na świecie jest na, na topie, sprzedaje się za ogromne pieniądze. Ich, I tutaj w hucie byli przygotowani ludzie, bo, bo była i kadra techniczna, i ta wyż, wyższa, i ta średnia kadra techniczna, techników, i tak mo, można to było robić. Ale wtedy koncepcja była inna, tylko, tylko ręcznie formowane, ręcznie formowane, dlatego że był to okres, kiedy liczyła się tylko kasa, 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 teraz, natychmiast. No a teraz mamy to, co mamy. Upadłość, poszukiwanie przez syndyka inwestora. No bo taka jest prawda, główna jego rola to jest znalezienie dzisiaj inwestora, czyli kupca po prostu, kogoś, kto by w tę hutę zainwestował, prawda? Ale nie po to, żeby ją e, znowu e, no, zniszczyć, tylko po to, żeby po prostu e, coś ta huta produkowała. To ten moment ma, mało Krosno sobie zdaje z tego sprawę, bo widzi się dopiero końcowe efekty. Natomiast wtedy, w dziewięćdziesiątych latach przegapiono tę ogromną szansę. I, i, i dzisiaj szkło techniczne w Krośnie mogło być na światowym poziomie. Na światowym poziomie. Wystraszono się wówczas, że prawda, tam niektóre zakłady polskie, które brały szkło techniczne z hut, że, że kupił Philips, że tam jakiś inny, że tego, że, że my nie, wy, nie wytrzymamy tutaj technologicznie. Ale przecież to byli gotowi inżynierowie, którzy mogli Te technologie tworzyć. Bo ja wspomniałem o dwóch drogach. Jedna droga to była taka, kupić te technologie, a druga taka, rozwijać własny, przy czym ona nie jest bliższa, prawda, jak gdyby mentalnie, rozwijać własne instytuty badawcze wokół huty, czyli robić coś, co dzisiaj mówimy właśnie tą łącznością przemysłu z nauką i, i, i można było te huty wtedy rozwijać. Nie ratować jeszcze wtedy, wtedy rozwijać, wytyczyć im sensowny kierunek rozwoju. Dzisiaj byśmy nie mieli żadnego problemu, byśmy świetnie funkcjonujący zakład. A w życiu tak jest, jak, jak się przegapi jakąś szansę, przegapi się szansę na rozwój, to już potem można nie, nie wrócić do tego. No i później wiadomo, ale wydaje mi się, że to potem to, co się już działo, to jest, to już jest pochodna tego, że, że w pewnym okresie nie, postanowi, nie, nie, postanowi, nie postawiono na rozwój.
Ale to chce pan powiedzieć, że Krosno właśnie powinno iść tą ścieżką przemysłową, czy, czy, czy raczej myśleć o turystyce?
Oczywiście w kierunku...
No bo takie są też pomysły.
Nie no, turystyce można myśleć.
Turystyka, sport.
Nie no, turystyka to jest bardzo piękna rzecz, tylko powiedzmy sobie szczerze, no...
Może, może źle sprecyzowałem. Chodzi bardziej o taki pomysł, żeby zrobić z miasta taki, nazwijmy to, wioskę sportową, gdzie przyjeżdżałyby na różne zgrupowania, różne ekipy sportowe i, i tak dalej, a to znowu nakręciłoby by, by turystykę.
No jest to jakiś pomysł, no jest to jakiś pomysł na nakręcenie jakiejś kultury w mieście, prawda? Na, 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 na zwiększenie liczby miejsc pracy, czyli na, na nakręcenie koniunktury z kolei gospodarczej. Niewątpliwie, no każdy kierunek jest warty rozważenia, natomiast no mnie najbardziej, mówię, bliski jest kierunek rozwoju przemysłu, z tym tylko, że w tej chwili, jak mówię, no to, to, to musi pójść w kierunku poszukiwania inwestorów, bo e, liczenie na to, że przelobbuje się w jakimś gremium e, rządowym, że coś tutaj państwo wybuduje, to państwo wiecie, że my już jesteśmy w zupełnie innej, <laughs> w innych realiach e, makroekonomicznych i to już i ustrojowych i tak nie będzie. Tu trzeba po prostu wyjść do inwestorów e, i, i, i takich inwestorów znaleźć. No na razie to się specjalnie nie udaje, tak między nami mówiąc, ale to nie jest bolączka tylko Krosna. Nie chciałbym tak po prostu, żeby to zostało odebrane jako, jako tam krytyka wszystkiego, co się w Krośnie dzieje. Po prostu jest to, trudności w pozyskiwaniu inwestorów są ogromne. I jeszcze mamy jeden problem, ale to związane już nie tylko z Krosnem, tylko z dojazdem do Krosna. Jak to, jaka jest infrastruktura wokół Krosna, prawda? Jeżeli, jeżeli my nie będziemy e, mieli tej S dziewiętnaście, dziewiątki z prawdziwego zdarzenia, jeżeli e, budowa auto, autostrady, która nas komunikuje z resztą Polski, będzie się też, e, mówię, nas w sensie, w sensie regionu, będzie się opóźniać, no to i, i, i nasze szanse e, rozwoju maleją. A do tego dochodzi od razu problem, problem demograficzny, że młodzi ludzie będą wyjeżdżać, prawda, że zdobywszy tutaj wykształcenie, nie widzą szansy dla siebie tutaj, to będą wyjeżdżać, a więc znowu po prostu e, tracimy coś takiego, co dzisiaj się nazywa e, takim sformułowaniem e, kapitał ludzki.
Właśnie w tym kontekście. W tym kontekście właśnie. Bo wspominałem też nasze przed laty dawne rozmowy w nieistniejącej cukierni Pszczółka.
Kultowej. Zawsze marzył Pan o ośrodku akademickim, w ogóle o rozwoju nauki. Wiadomo, nauka jest motorem postępu i dzięki nauce można coś osiągnąć więcej niż ręcznie formowane szkło, jak to Pan zaznaczył. Jest Pan ojcem założycielem tej naszej alma mater krośnieńskiej, Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Nikt nie jest w stanie temu, tego Panu tytułu zabrać, bo fakty mówią same za siebie. Jak z rozwojem dalszym tej uczelni, Pana, Pana zdaniem, ponieważ no, robią chłopaki licencjat inżyniera i jadą w Polskę robić magistra do innych uczelni i nie za bardzo wracają. Czy nie byłby to sposób jakiś na zatrzymanie?
Znaczy, z jednej strony to dobrze świadczy o uczelni, bo to znaczy, że ci ludzie, którzy u nas zdobywają wykształcenie, są mile widziani i, i, i na kierunkach technicznych, i tych po licencjacie, że mogą kontynuować naukę na Politechnice jednej, drugiej, czy w Krakowie, czy w Rzeszowie, czy na Akademii Górniczo-Hutniczej, to jest, czy, czy w innych uczelniach, jak na uniwersytecie. I, i, i to dobrze świadczy o naszych absolwentach i dobrze świadczy o tym, że po z górą już dziesięciu latach, bo to w tamtym roku uczelnia obchodziła dziesięciolecie, jak ten czas szybko leci, tak między nami mówiąc, to wydaje się, że, że uczelnia była pomysłem, nie chciałbym sam się chwalić, ale trafionym w dziesiątkę. On, on gdzieś faktycznie się rodził w moich marzeniach jeszcze, jeszcze wiele, wiele lat temu. Jak, jak dojeżdżałem z Krosna do Rzeszowa przez dziesięć lat i tak sobie myślałem nieraz, no jakby to fajnie było, gdyby, gdyby mieć pracę chociaż tutaj, nie? U siebie. Może to było takie egoistyczne w jakimś sensie, ale, ale tak myślałem, że, że, że Krosno jest na tyle dużym miastem, żeby chociaż jakaś filia, jakaś, jak, jakiś wydział zamiejscowy, żeby coś takiego było w Krośnie. Mieliśmy wydział, co prawda, zamiejscowy A G H, działający tam w Instytucie Techniki, czy w oparciu o, o Technikum Górnictwa Nafty i Gazu, ale chciałem coś więcej. I, i, i tak się szczęśliwie złożyło i dla mnie, i, i, i dla Krosna prawdopodobnie, że, że w dziewięćdziesiątym siódmym roku Sejm uchwalił ustawę o możliwości tworzenia państwowych wyższych szkół zawodowych. To był Sejm jeszcze, w którym większość miała S L D, uczciwie mówiąc. A w dziewięćdziesiątym siódmym roku, jak w październiku, nawiasem mówiąc wczoraj to dwudziesty pierwszy październik, to trzynasta rocznica, jak, jak składałem przysięgę, przysięgę senatorską. I ta ustawa była jak gdyby gotowa, tylko chodziło to o, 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 o to, żeby można było ją, ją realizować. I wtedy, i wtedy pamiętam, Zaczęliśmy bardzo współpracować mocno z senatorem, dzisiaj już niestety świętej pamięci, młodszym ode mnie znacznie człowiekiem, który odszedł nagle, senatorem Andrzejem Mazurkiewiczem z Jarosławia. Chcieliśmy po prostu tę ideę, która w tej ustawie była zawarta, wcielić, wcielić w życie, czyli stworzyć Państwowe Wyższe Szkoły Zawodowe w Jarosławiu i w Krośnie. Jarosław miał wówczas lepszą bazę, dlatego oni stworzyli, jemu się udało to rok wcześniej stworzyć. Ja byłem zresztą członkiem Komisji Nauki i Edukacji Narodowej wówczas, czyli jak gdyby było to, te moje działania były w sposób naturalny, zgodne z tym, co w Senacie powinienem robić. No a oprócz tego wówczas jeszcze wolno było łączyć mandaty, czego już dzisiaj nie, nie, nie ma takiej możliwości. Można było łączyć mandaty senatora i radnego Sejmiku Wojewódzkiego. Ja w dziewięćdziesiątym ósmym roku były, były wybory do Sejmiku Wojewódzkiego, to zostałem wybrany i przez trzy lata łączyłem te funkcje. A w Sejmiku zostałem jednogłośnie wybrany przewodniczącym Nadzwyczajnej Komisji do spraw tworzenia Uniwersytetu w Rzeszowie i innych państwowych wyższych uczelni na terenie województwa podkarpackiego. Tak ta nazwa brzmiała. I wszyscy jakoś tak zagłosowali, że tego. Widocznie jakieś tam nadzieje we mnie pokładano, że uda się takie uczelnie stworzyć. I takich uczelni na terenie województwa podkarpackiego udało nam się stworzyć pięć. Za to dostałem Złoty Krzyż Zasługi, muszę się pochwalić. I na dwadzieścia w skali kraju, pięć w naszym województwie. To jest, to jest ogromny sukces, czyli jedna czwarta wszystkich uczelni Państwowych Wyższych Szkół Zawodowych w Polsce powstała, jedna czwarta, pięć powstało tutaj u nas. No i jedną z nich była druga w kolejności, powstała Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Krośnie. Miałem zaszczyt zasiadać w pierwszym konwencie historycznym tej, tejże uczelni i jak wspominam początki naszej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, kiedy, jak to się dzisiaj mówi, rektorat mieścił się w teczce profesora Strutyńskiego. To było nie tak dawno, dziesięć lat temu, kiedy przyjechali ludzie z, z P A K I, z Państwowej Komisji Akredytacyjnej i nie, nie pozwolili nam utworzyć Instytutu Politechnicznego, bo tak naprawdę nie mieliśmy nawet bazy lokalowej. Coś pokazaliśmy im ówczesny budynek Szkoły Podstawowej numer dwa. No, wówczas w zasadzie katastrofa budowlana, no to nam tego nie otworzono, mimo że ładną kolacją przyjęliśmy tego, tego pana doktora, który tu przyjechał i zro... czyli stosowaliśmy ten biały lobbying, no ale się nie udało. No ale rok później udało nam się to, to otworzyć, ten Wydział Politechniczny. Proszę Państwa, teraz tak na poważnie, uczelnia rozwija się niesamowicie. Już ponad siedem i pół tysiąca ludzi poszło w świat z dyplomem naszej uczelni. Większość z nich kontynuuje studia na innych kierunkach, na innych uczelniach, zdobywając tytuły ma-, ma-, magistrów. Ta uczelnia w tej chwili kształci, mówiąc razem ze studiami zaocznymi, około pięć tysięcy, około pięć tysięcy studentów. Dla Krosna i dla wszystkich miast, które otrzymały tę szansę posiadania Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, Według mnie to był ogromny skok cywilizacyjny, ale też i finansowy. Rektor na ostatniej, na ostatniej inauguracji określił, że około trzydzieści milionów złotych wpływa do miasta regularnie, prawda, dlatego że tu istnieje Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. Ja sądzę, że ten rachunek nie jest nawet do końca, nie jest do końca pełny, dlatego że na pewno w tym rachunku nie ma, nie ma tych pieniążków, które studenci płacą za ewentualnie wynajm, wy, wynajem stacji, to, co zostawiają w sklepach. Nie są to ludzie oczywiście zamożni, ale jednak coś kupują, prawda, gdzieś jedzą w stołówkach i tak dalej. No to, to jest naprawdę wielka szansa dla Krosna. No oprócz tego baza, baza ta lokalowa, no to byliśmy w tym roku świadkiem otwarcia budynku nowej biblioteki. Zachęcam wszystkich, kto nie był, bo to jest naprawdę, no, jeśli chodzi o estetykę tego, tego, tego przedsięwzięcia, ale też o funkcjonalność, o jego nowoczesność, no to jest naprawdę hit, jak na warunki w ogóle nie tylko krośnieńskie, ale polskie. Naprawdę to jest wspaniała, wspaniała rzecz. Widzimy, jak wypiękniał rynek dzięki odnowieniu przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową budynku magistratu dawnego pod zegarem. Widzimy, jak wyglądała niegdyś budynki szkoły numer jeden, szkoły tkackiej i szkoły numer dwa, gdzie w tej chwili mamy tam kompleks budynków uczelnianych pięknie odnowionych, Kolegium Pigonianum. No wszystko to jest tego. Teraz będziemy robić kolejną rzecz. Będziemy robić yy, Suchodół, prawda, wielki kampus i tam prawdopodobnie umiejscowi się cały Instytut Politechniczny, żeby już był w jednym miejscu. Trwa remont budynku yy, w Turaszówce, yy, nadbudowa. Yy, także no, uczelnia stale się rozwija. I jeszcze chciałem o jednej rzeczy powiedzieć. Że uczelnia stała się dla wielu młodych ludzi szansą awansu społecznego i to nie tylko dla studentów, ale też dla pracowników tejże uczelni. My już mamy sporą kadrę ludzi młodych, którzy na tej uczelni zdobyli doktoraty, osiągają tytuły naukowe. I sądzę, że nadejdzie taki, taki etap w rozwoju naszej uczelni, oczywiście na to trzeba trochę jeszcze poczekać, że w zasadzie ludzie pracujący w Krośnie, wywodzący się z Krosna bezpośrednio, będą y, siłą wiodącą tej uczelni. To oni będą kierownikami instytutów, a kiedyś pewnie w przyszłości i rektorami.